Zapytałem panią stylistkę, czy garaż wolno stojący, czy jednak w bryle budynku. No ja mam swoje zdanie na ten temat, ale ona od razu mi odpowiedziała, że oczywiście, że wolno stojący. Jak zapytałem dlaczego, to odpowiedziała, że ona się boi wybuchających samochodów. Trzeba najpierw sobie zadać pytanie, co to znaczy brama ciepła. Tutaj według mnie występuje taki paradoks decyzyjny, ponieważ wybieramy kolor e, e, docelowej bramy garażowej na podstawie okna, które finalnie ma niewielki udział w bryle domu. Mówię nie o całym oknie, tylko oczywiście o profilu. No widzimy, co się dzieje, tak? Wszystko idzie w crossovery, w suwy, czyli samochody wyższe, więc ta brama też powinna być odpowiednio wysoka, aby zapewnić komfort wjazdu takim samochodem do garażu. Więc ja bym nie chciał tu rzucać kwotami, bo to mogą być kwoty, które oscylują w okolicy dwóch, trzech tysięcy złotych do nawet kilkunastu tysięcy złotych. To wszystko zależy od tego, jakie potrzeby ma klient i na jaki finalnie produkt chce się zdecydować.
Cześć. Niniejszym otwieramy w Studio W cykl odcinków zatytułowany Rozmowy za otwartymi drzwiami. Firma WIŚNIOWSKI to ponad trzydzieści trzy lata doświadczenia w produkcji bram garażowych, więc temat dzisiejszej rozmowy nie mógł być inny. Moim dzisiejszym gościem jest Marcin Strzelec, dyrektor zarządzający grupą produktową. Marcin zmierzy się dzisiaj z pytaniami od naszych internautów. Cześć Marcin.
Witam Państwa. Cześć Kuba.
Marcin, na początek powiedz nam, czym konkretnie się zajmujesz?
W firmie WIŚNIOWSKI zajmuję się zarządzaniem grupą produktową, w skład której wchodzą właśnie bramy garażowe i przemysłowe, ale również technologie inteligentne. Odpowiadam także za e-commerce, który od dwóch lat zagościł u nas w firmie i całkiem nieźle sobie radzi. Oprócz tego oczywiście taką rolę, którą pełnię codziennie, to jest zarządzanie zespołem wysokiej klasy specjalistów i menadżerów i praca w takim zespole, wspieranie tych ludzi w podejmowaniu codziennych decyzji daje ogromną satysfakcję. Jest też w pewien sposób moją pasją, bo chyba nie ma nic lepszego jak dobrze funkcjonujący i pracujący zespół. I myślę, że każdy menadżer może powiedzieć sobie, że jest dojrzały w momencie, kiedy przedkłada zespół i zaangażowanie tego zespołu oraz efekty zespołu nad własne cele oraz kompetencje jednostek.
Branża stolarki to właśnie między innymi bramy garażowe, więc dzisiaj, Marcin, spróbujmy się wczuć w rolę klienta, który właśnie chce zakupić lub przymierza się do zakupu bramy garażowej. Spróbujmy popatrzeć na tą bramę garażową z jego perspektywy.
Na co Twoim zdaniem taki człowiek powinien zwrócić uwagę?
No to zależy, w którym momencie zadajemy to pytanie. Czy zadajemy je na etapie, kiedy już stoi budynek i mamy przygotowany otwór do jej zamontowania, czy zadajemy to pytanie przed projekte, projektowaniem tego budynku. No bo to są dwa całkowicie różne, różne etapy i różny poziom decyzyjności. No jeżeli zastanawiamy się nad wyborem bramy garażowej przed wykonaniem projektu, no to na pewno determinuje nas to, jaki garaż chcemy mieć, tak? A to, jaki garaż chcemy mieć, to wynika z tego, ile posiadamy albo chcemy posiadać samochodów w rodzinie. Czy to ma być garaż dwustanowiskowy, czy jednostanowiskowy, co finalnie wpłynie na wielkość wybieranej bramy, prawda? To, czy garaż będzie w bryle budynku, czy też będzie garażem wolnostojącym. To różnie, również może wpłynąć na późniejszą decyzję co do konkretnego modelu czy rodzaju bramy garażowej. Jeżeli natomiast jesteśmy już po etapie budowy stanu surowego i podejmujemy decyzję co do bramy, a jest ona bardziej konkretna, bo już zastanawiamy się nad tym, jaka, jaką powinna mieć termikę, jaki powinna mieć kolor, napęd. No i tutaj w zasadzie trzeba zwrócić przede wszystkim na te aspekty uwagę, tak? Czy chcemy otwierać ręcznie, czy automatycznie. Czy kolor ma być dopasowany do elewacji, czy do pozostałej stolarki. Bo tutaj według mnie występuje taki paradoks decyzyjny, ponieważ wybieramy kolor docelowej bramy garażowej na podstawie okna, które finalnie ma niewielki udział w bryle domu. Mówię nie o całym oknie, tylko oczywiście o profilu. No a brama garażowa czy drzwi to są duże powierzchnie, zazwyczaj zamontowane na frontowej ścianie budynku, czyli są taką wizytówką naszego domu. I moim zdaniem to na ich podstawie powinniśmy wybierać kolor stolarki, a nie na podstawie koloru okien, tak? Których ilość profili czy wielkość profili w stosunku do powierzchni bramy czy drzwi jest znacznie niższa w całej bryle. Więc ja bym sugerował tutaj prowadzić klienta przez wybór koloru poprzez wybór koloru bramy i drzwi, mimo tego, że one są instalowane e, później niż okna. Niech one determinują wybór koloru okien, ponieważ to one będą dużym elementem, wizerunkowym elementem domu. Wystarczy sobie wyobrazić, że drzwi mają powierzchnię około dwóch metrów kwadratowych. Brama garażowa może mieć powierzchnię od pięciu nawet do dwunastu, czternastu metrów kwadratowych na jednej płaszczyźnie. No a okna finalnie w całym obrysie budynku, ich profile, bo to, to trzeba zaznaczyć, nie, nie, nie całe okna, mają kilka metrów kwadratowych rozsianych po całej bryle budynku, tak? I są małymi elementami.
No rzeczywiście ten wybór koloru często nurtuje naszych klientów i użytkowników bram garażowych. Zresztą my prześledziliśmy najczęściej zadawane pytania w internecie dotyczące bram i właśnie dlatego tutaj Cię zaprosiłem, aby się z nimi zmierzyć i spróbować na nie odpowiedzieć. Kolejne pytanie dotyczące designu pozwolę sobie już zacytować.
A mianowicie brzmi ono: czy jesteście w stanie wykonać taką bramę, aby materiałem wykończeniowym zewnętrznym była blacha kortenowa lub przygotować bramę w taki sposób, aby można było samodzielnie pokryć ją kortenem? Ja tutaj rozszerzę to pytanie i jakimkolwiek innym materiałem wypełniającym.
Tak, jesteśmy w stanie przygotować, przygotować taką bramę. Jest to brama elewacyjna, którą można znaleźć w naszej ofercie. Oczywiście trzeba pamiętać, że jest to mocno indywidualne rozwiązanie, dlatego wiele kwestii trzeba dograć wcześniej, czyli jaki będzie ciężar materiału, który będziemy chcieli zamontować na powierzchni bramy. Musimy też pamiętać, że muszą być zachowane odpowiednie grubości tego materiału, aby brama nadal była bramą bezpieczną, czyli waga, ale również grubość tego materiału. I tak jak wspomniałeś, może być to blacha kortenowa, mogą być to różnego rodzaju elementy drewniane. Także tutaj myślę, że wyobraźnia projektanta może być nieograniczona, ale musi w jakichś parametrach jednak się mieścić, które oczywiście wcześniej może uzyskać w naszej firmie i my pomożemy odpowiedni produkt skomponować.
Często klienci zastanawiają się nad tym, jaki powinien być otwór tego garażu, niezależnie czy to jest garaż w bryle budynku, czy garaż wolnostojący. Jak to wygląda tutaj, w tym temacie, Twoim zdaniem? I jeśli chodzi o konfigurowanie takiego otworu, czy klient ma możliwość zrobienia tego samodzielnie, na przykład za pomocą sklepu internetowego?
No to takim optymalnym rozwiązaniem w dzisiejszych czasach, jeżeli chodzi o garaż jednostanowiskowy, to jest szerokość otworu powyżej dwa tysiące sześćset milimetrów, tak? Czyli dwa metry sześćdziesiąt centymetrów. Jeszcze kilka, kilkanaście lat temu te otwory definiowane były jako mniejsze. Natomiast musimy wziąć pod uwagę też to, że one rosną tak samo jak rosną samochody. Jeżeli jest to garaż dwustanowiskowy, no to wymiar takiej bramy powinien się zaczynać gdzieś od czterech i pół metra wzwyż. Drugim ważnym wymiarem jest oczywiście wysokość. Tutaj też ten, tendencja i trendy rynkowe, jeżeli chodzi o samochody, no widzimy, co się dzieje, tak? Wszystko idzie w crossovery, w suwy, czyli samochody wyższe, więc ta brama też powinna być odpowiednio wysoka, aby zapewnić komfort wjazdu takim samochodem do garażu. No i myślę, że tutaj też ta wysokość powinna oscylować minimum w granicy dwa metry dziesięć centymetrów, dwa dwadzieścia pięć, a jeżeli tylko warunki na to pozwalają, no to takie wysokości dwa trzysta, dwa pięćset też są rozsądne, jeżeli brama jest na przykład dwustanowiskowa, żeby to też jakoś wyglądało, prawda? Żeby brama nie była wyższa niż szersza.
Czy to ma być garaż wolnostojący, czy jednak ma być to garaż w bryle budynku? Które rozwiązanie jest Twoim zdaniem lepsze?
Wiedziałem, że to pytanie tutaj padnie i przygotowując się do tego wywiadu, zapytałem panią stylistkę, czy garaż wolno stojący, czy jednak w bryle budynku.
No ja mam swoje zdanie na ten temat, ale ona od razu mi odpowiedziała, że oczywiście, że wolno stojący. Jak zapytałem dlaczego, to odpowiedziała, że ona się boi wybuchających samochodów. Odpowiadając na to pytanie tak całkiem poważnie, to z mojej perspektywy lepszym rozwiązaniem jest garaż w bryle budynku, ponieważ wydaje mi się, że największym komfortem z posiadania garażu jest to, że możemy z ciepłego domu wsiąść do ciepłego samochodu, niekoniecznie opuszczając bryłę budynku, tak? Nie musimy się martwić o to, że, że wyjdziemy na zewnątrz, zawieje nas i tak dalej, i tak dalej. Więc to, to na pewno jest taki element, który uważam, że przemawia najmocniej za posiadaniem garażu w bryle budynku.
W jaki sposób klient może sprawdzić, czy brama, którą chce zamontować w swoim garażu, jest bramą ciepłą?
Trzeba najpierw sobie zadać pytanie, co to znaczy brama ciepła. W obecnych czasach za bramę ciepłą uważa się bramę segmentową, czyli taką wykonaną z paneli stalowych wypełnionych pianką poliuretanową, która jest materiałem termoizolacyjnym. Więc klient jest w stanie sprawdzić współczynnik przenikania ciepła, który jest właśnie parametrem odpowiadającym za termoizolację w budownictwie. Określane są nim mury, okna, bramy garażowe, wełna, styropian, wszystkie te rzeczy, które mają wpływ na termikę budynku, są określane, ich wartości są, właściwości są określane parametrem, który się nazywa współczynnik przenikania ciepła. I to ten współczynnik klienci przed zakupem bramy są w stanie w przypadku naszej oferty zweryfikować. I dobrze, jeżeli taki współczynnik w bramie garażowej nie przekracza wartości jeden przecinek trzy. To jest bardzo dobry współczynnik. Zresztą w dzisiejszych czasach funkcjonują wytyczne techniczne, które określają ten współczynnik również dla bramy garażowej na poziomie jeden przecinek trzy, czyli nowo budowany budynek z garażem w bryle budynku ogrzewanym powinien mieć bramę o współczynniku przenikania ciepła równym lub mniejszym niż jeden przecinek trzy, jeżeli chodzi o, o, o parametr U. I, i to tą rzecz trzeba sprawdzać, prawda? Jeżeli chce się mieć pewność, że, że brama segmentowa, garażowa segmentowa e, będzie bramą, bramą ciepłą.
Wspomniałeś o tym, że klienci mają bardzo szeroki wachlarz możliwości, jeśli chodzi o personalizację swojej bramy. A mi chodzi po głowie takie pytanie, które zresztą też było zadane przez część naszych klientów. E, czy w naszej ofercie pojawiły się jakieś rozwiązania, które e, są stricte odpowiedzią na potrzeby rynku lub wręcz zostały zasugerowane przez klientów?
Jakub, ja myślę, że nie ma lepszej osoby niż ty, która mogłaby odpowiedzieć na to pytanie. Na co dzień zajmujesz się szkoleniami z naszej grupy produktowej, więc myślę, że kto jak nie ty ma te e, informacje skondensowane najlepiej, tak?
No myślę, że chociażby najświeższym takim przykładem jest przejście dla zwierząt, ale tutaj można też wymieniać takie rozwiązania jak okleiny łódek, niski próg w drzwiach przejściowych, czyli to ułatwienie komunikacyjne, aby na przykład można było łatwiej i szybciej, sprawniej z takiego, z takiego garażu wyjść lub po prostu przeprowadzić przez ten niski próg rower. No jest takich rozwiązań naprawdę bardzo dużo w naszej ofercie.
Mi na przykład bardzo podoba się ostatnie rozwiązanie, a mianowicie y, oświetlenie, które można zamontować pod prowadnicami bramy segmentowej. Jest to bardzo użytkowe, bardzo komfortowe rozwiązanie, które w przypadku, gdy na przykład jest garaż słabo doświetlony <clears throat> lub nie zostało przewidziane dodatkowe oświetlenie boczne w tym garażu, a brama garażowa no, po otwarciu zasłania górne oświetlenie, takie oświetlenie pod prowadnicami naprawdę daje dobry efekt, a przy okazji wygląda świetnie wizualnie, tak? Czyli można takie rozwiązanie dzisiaj u nas zamówić. Fabrycznie będzie ono skomponowane i przygotowane do instalacji pod prowadnicami, <clears throat> jakiej tej instalacji dokona oczywiście nasz instalator i zostanie ono spięte z napędem, czyli będzie możliwość uruchamiania tego oświetlenia również z pilota do bramy garażowej.
To wyjaśnijmy jeszcze aspekt renowacji i modernizacji budynków, bo to jest temat, który również rodzi pewne pytania wśród naszych klientów. Czy wymiana starej bramy rozwiernej lub uchylnej jest możliwa właśnie na bramę segmentową?
Tak, oczywiście jest możliwa i nie wiem, czy Państwo wiedzą, nie wiem, czy wiesz, ale w zasadzie już pięćdziesiąt procent montowanych czy instalowanych bram garażowych w Polsce to są bramy, którymi zastępujemy, nowoczesne bramy, którymi zastępujemy rozwiązania, o których wspomniałeś. Czyli już około pięćdziesiąt procent instalowanych bram to są bramy, które są instalowane w sytuacjach dokonywania renowacji budynku. W takich przypadkach najtrudniejszym elementem do przeskoczenia są oczywiście parametry zabudowy, ponieważ stare garaże często były garażami małymi, e, posiadającymi nieduże otwory, samochody były mniejsze, o czym wspomniałem wcześniej, e, posiadającymi na przykład niewystarczające nadproże do zamontowania e, w standardowy sposób bramy segmentowej. Na to też mamy odpowiednie rozwiązania i bezproblemowo jesteśmy w stanie zamontować i wybrać rozwiązanie z naszej oferty, aby zastąpić stare rozwiązanie w postaci bramy uchylnej czy dwuskrzydłowej.
I pytanie, Marcin, na koniec, to, które najbardziej nurtuje naszych klientów. Jakie koszty musi wziąć pod uwagę klient, który chce bramę zamontować u siebie w garażu?
No, to jest pytanie z, z kategorii ile kosztuje samochód, tak? Przedział cenowy bramy garażowej jest bardzo duży. Jeżeli klient chce poznać cenę takiej bramy, to zapraszamy do naszego sklepu internetowego, gdzie w krótki, szybki sposób będzie w stanie wycenić produkt o parametrach, które go interesują, wymiarowych, kolorystycznych, akcesoriów, automatyki, którą chce do niego zastosować.
lub o udanie się do punktu handlowego, gdzie też profesjonalny sprzedawca dokona szczegółowej analizy potrzeb klienta i wyceni produkt konkretny dla danych potrzeb tego klienta. Więc ja bym nie chciał tu rzucać kwotami, bo to mogą być kwoty, które oscylują w okolicy dwóch, trzech tysięcy złotych do nawet kilkunastu tysięcy złotych. To wszystko zależy od tego, jakie potrzeby ma klient i na jaki finalnie produkt chce się zdecydować.
Marcin, dziękuję Ci za dzisiejszą rozmowę. Jestem pewien, że dzięki rozmowie z Marcinem wiele Waszych wątpliwości i pytań uzyskało swoją odpowiedź.
Dziękuję bardzo, bardzo mi miło.
A Was zachęcam do subskrypcji i już teraz zapraszam na kolejny odcinek Rozmów za otwartymi drzwiami. W następnym odcinku będziemy gościć Tomasza Długopolskiego, dyrektora do spraw rozwoju technologicznego, a temat, który poruszymy, to czy roboty zastąpią ludzi.